Ostatnio dzwoniła do mnie pani, czy pan, już nie pamiętam, o tych telefonów takich skamerskich, że coś mają dla mnie jest ostatnio bardzo dużo. I mówi do mnie, że mam do odebrania bitcoina, czy dwa bitcoiny, nie? Ja już wiedząc, co się kroi, mówię, pani co, ja nie potrzebuję tego, nie chcę pani go przeleje. Rozmowa się urwała, ale myślę, że bardzo wiele osób chyba się na to nabiera, no bo jeśli masz coś do odebrania, ktoś ci dzwoni, mówisz 10 koła, 20 koła, 30, może bitcoina, nie? Za stówkę.
No i oni się też bardzo często powołują na to, że tam powiedzmy 5-6 lat temu coś robiłeś, nie?
Tak, tak.
Kto będzie pamiętał, co robił gdzieś tam w internecie, gdzie klikał jakieś 6 lat temu? Jakby się nas zapytał, co my robiliśmy, gdzie klikaliśmy 6 lat temu, no to wtedy klikaliśmy w jakieś tam liski, game'y, jeszcze inne jakieś tam cudawianki.
Nie zliczyłbym kont jakichś na różnych giełdach.
Więc jak trafi na dobrą osobę, <laughs> taką jak my, no to pewnie gdzieś tam coś naklikaliśmy, nie? Ale jeśli to będzie bitcoin, no to wiadomo, że ja tam jednego czy dwóch bitcoinów byśmy pewnie nie zgubili. Ale ktoś się może niestety na takie coś naciąć i to znowu wynika z piramidy Masłowa, nie? Bo jak pominiemy sobie te potrzeby fizjologiczne, no to później mamy potrzebę bezpieczeństwa, potrzebę przynależności, czyli to, co mówiłem, że jak wszyscy zarabiają, no to ty też chcesz zarabiać, potrzeby uznania, no jak powiesz rodzinie, że zarobiłeś tam $1 000 000 na giełdzie, no to jesteś królem świata, nie? I wszyscy ciebie uznają. Potrzeba samorealizacji, no to samo, nie? Jak osiągasz sukces, no to jesteś fajny gość i sam się ze sobą wtedy dobrze czujesz, więc to wszystko jakby wraca niestety do tej piramidy Masłowa, do naszego takiego zwierzęcego ja.
Setupu takiego zwierzęcego.